Nazywam ją po prostu księgą. Po prostu księgą. Gdzieś w zaraniu dzieciństwa, o pierwszym świcie życia, jaśniał horyzont od jej łagodnego światła. Leżała pełna chwały na biurku ojca, a ojciec, pogrążony w niej cicho, pocierał poślinionym palcem cierpliwie grzbiet tych odbijanek, aż ślepy papier zaczynał mglić się, mętnieć, majaczyć błogim przeczuciem i z nagła złuszczał się kłakami bibuł.
Słowem, chcemy stworzyć po raz wtóry człowieka. Na obraz i podobieństwo manekina.
Poruszał się wieloczłonkowym, skomplikowanym ruchem dziwnego rytuału, w którym ze zgrozą poznałem imitację ceremoniału Karakoniego. Od tego czasu wyrzekliśmy się ojca. Podobieństwo do Karakona występowało z dniem każdym wyraźniej.